Startujemy.
No ale to nie tak, tylko kurwa, chodź od razu startujemy z grubej rury, kurwa.
No tak, no, jedziemy kurwa z tym.
No. Dobra, to co,
Z
Z
zaczynamy?
reniferem.
reniferem!
Z reniferem.
Dobra, to zaczynamy.
Zaczynamy dzisiaj z grubo przegląd pozakupowy. Postaramy się znaleźć jak najwięcej usterek, żebyśmy mogli sobie zarobić na następne naprawy i nasze widzimisię.
Tak jest.
Nie, będzie z grubej rury, wam powiem szczerze, bo to jest prosto od Niemca kupiony, ledwo sprowadzony. Nie patrzcie na rejestrację, bo to jest na sztukę, aby była. <laughs> Także co, nie przedłużamy, tylko panie Łukaszu, panie Adamie, zaczynamy.
Startujemy.
A i pokażemy Wam i wytłumaczymy, o co chodzi z tymi zaworami na przykładzie Zafiry z poprzedniego odcinka. A w tym odcinku też pokażemy Wam, jak zrobić, sprawdzić amortyzatory, które są wylane.
A to nasza Alpina i podejdziemy zaraz do silniczka, pokażemy wam, o co chodzi dokładnie z tymi zaworami, bo słabo żeśmy to po prostu wytłumaczyli w poprzednim odcinku.
Albo możemy wytłumaczyć na głowicy, może tutaj co mamy zdjętą z innego silnika.
Tak, tylko że tam jest regulacja zaworów niemanualna.
No, no tak, no nie, nie jest
No to nie. Dobra, dobra, wytłumaczymy na oko.
Na Oplu. Dobra, zaczynamy, nie przedłużamy.
Tak jest.
Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Oh, I can't see the color running through your veins, and I can't breathe when everything you do is pain. Love me.
Dobra panowie, co tutaj mamy dzisiaj?
Volvo
X C siedemdziesiąt dwa D pięć dwa cztery.
D pięć.
Dieselek, rozumiem.
Dieselek.
Dieselek. Tutaj jest taka klapeczka, a tutaj jest taka urwana klapeczka. To już pierwsza rzecz, którą widzimy. Regulacja klap wirowych.
Może wyprogramowane.
Już. Ech.
Ale y, pan sprzedający, handlarz, y, kupującego poinformował o tym. Także wada nieukryta.
Wada nieukryta. No to jest...
Poinformował.
Wychodzi na to, że...
Proszę wy, wymienić sobie dźwigienkę, ale, ale jakby y, chyba z dźwigienką to... <laughs> Z samą dźwigienką jest wszystko w porządku, chyba problem jest gdzie indziej.
Tak.
Standardowo jest, proszę pana, ta dźwigienka kosztuje w markecie trzydzieści pięć groszy. Naprawdę, to tam panu spuszczę tę stówkę.
A słuchajcie, jeszcze...
A klimatyzację to tylko nabić. <laughs> Klimatyzację tylko nabić.
Tak, kolejna sprawa. Rozrząd ma być wymieniony. Ja nie widzę, żeby to był nowy rozrząd wymieniony. Tu, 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 Adasiu.
Nie, ja tu widzę napisy tu.
No właśnie o tych napisach mi chodzi.
Znaczy, nie widzę napisów.
To miał być... To jest nówka sztuka rozrząd ma być.
Ro, y, dwadzieścia, około dwudziestu tysięcy ma przejechane. Ale to moim zdaniem y, dwa, po dwudziestu tysiącach chyba tak by, może, nie wiem.
No to tak.
Chyba że jest krzywa rolka. W każdym razie rozrząd na pewno nie jest oryginalny. Jest inny firmy Ina, czyli kiedyś raczej był wymieniany.
To może.
Ale czy dwadzieścia tysięcy... Wiecie, jak to się określa rozrząd? Rozrząd albo jest, albo go nie ma.
Tutaj mamy jakąś informację, nie wiem, y, pio-, piąty, dwudziesty drugi rok szacuję, że to jest, ale co tu jest napisane, ciężko mi powiedzieć, nie znam tego języka.
Rozszyfrujcie. Minimum. Mocne minimum.
Minimum.
Minimum, tak.
Ale coś jest, no to jest już duży plus.
Ile on ma przebiegu teoretycznie?
Yy, na liczniku, bo pokaż, tak, bo dwieście dwadzieścia tysięcy chyba, ale...
Dobra, podejdę, zobaczę.
To niedługo alternator będzie, bo tak mniej więcej tyle szczotki wytrzymują w tych Boschach.
Ty, dwieście dwadzieścia tysięcy to on chyba miał przed pandemią, ty. dwieście siedemdziesiąt tysięcy.
I siedemdziesiąt.
A, dwieście siedem, no dobrze, no źle skojarzyłem. No i co, musimy właścicielowi to auto przejrzeć, co jest do zrobienia, od A do Z, przetrzepać, bo nie wie, nie wiem, czy wytrzyma to.
Znaczy... Dobra! Chodźcie, chodźcie do środka, bo tam jest najciekawiej, tylko wejdziemy przez bagażnik.
O. Zanim otworzymy bagażnik tutaj w tym samochodzie, pokażę wam, jak szybko zdiagnozować, czy amortyzatory są sprawne. Jeżeli macie hak, stajecie. Raz, dwa, trzy.
<laughs> On dalej tańcuje.
<laughs> On dalej tańcuje. Więc możemy się spodziewać, że amortyzatorów w tym wozie nie ma. Także zapraszamy do wnętrza.
Wnętrz. <laughs> Nic dodać, nic ująć. Aczkolwiek mi się zdaje, że kupujący chyba widział stan auta.
Widział, widział. No, przez kamerę jakby nie jesteście w stanie również poczuć zapachu, jaki wydobywa się z tego auta.
Wożone tu były konie.
Ale tak, wożone były konie. Jeździł gdzieś u jakiegoś bauera <laughs> ten samochód. Pracował. Zresztą widać, pokaż tutaj, Łukasz, próg załadunkowy. Zobaczcie, ile jest piochu.
Tak.
Ty, ale patrz.
Zmieniareczka jest.
Zmieniara jest.
Jest.
I skrzynka.
Nie, no tutaj to no, właściciel sobie to wszystko wywalił, że tak powiem, żeby to doprowadzić do porządku, tak? Do pranie, tapicerki i tak dalej, odświeżyć. Podsufitka, zobaczcie, tutaj też jakieś zwierzynie, coś się ulało.
Uła.
Ale zobaczcie, przy okazji możecie zobaczyć, jak się wymienia amortyzatory.
<laughs> Tak.
One są przykręcone tutaj i trzeba wymontować trochę środka, żeby...
A tu jest kanapa normalnie.
Tak. Żeby... Nie, jak tu kanapa?
No tu, no patrz, siedzisko, kanapa,
No, o...
Nie, tu kanał...
oparcie.
O, no nie, nie, tu już jest podłoga bagażnika.
O, ta, nie, dobra.
Tak.
Fuck, przepraszam.
Tu już jest podłoga, no.
No trzeba podłogę bagażnika leciutko zdemontować.
Bajerki, kapselki, schow schoweczki, trzeszczące plastiki, no ale to jest tak jakby normalne dla Volvo.
Wolno.
Okej, dobra, środek to jak środek, pokażemy jeszcze fotele wam i zaraz wjeżdżamy z samochodem do góry, do góry. O, a tak na szybko jeszcze jak wygląda fotel. Nie jest to jakoś styrane, jak zobaczycie jakość starych Volvo, to jeszcze jest to całkiem niezła jakość. Spokojnie, bo mi się tu szyba wychyla. <laughs> To co? Do góry, do góry, co?
Lecimy do góry.
Prosiliście nas, żebyśmy poprawili jakość dźwięku, więc zadobyliśmy się w takie coś i, i, i takie coś. O, nawet dwa takie mamy i mam nadzieję, że będzie nas trochę lepiej teraz słychać. Cross and country.
Country and Cross, no podstawianie tego samochodu też nie lada wyczyn. Mając...
Panie, mów pan do sznura.
No mówię do sznura, dobra, macie tutaj sznury, nie?
No.
Normalnie ich zazwyczaj nie będzie widać, bo będziemy je ukrywać, żeby było bardzo profesjonalnie, jak na takich amatorów jak my. <laughs> Długo będziesz to jeszcze podstawiał, ty?
Ty jakiś sikor masz fajny.
Patrz. No, no może być, no. Z komunii?
Tak. Pierwszy.
A pierwszej komunii nie znałeś?
<laughs>
Do pierwszej mnie nie dopuścili.
O, dobra, no to przejdziemy się, zobaczymy, jak z wierzchu wygląda. No, jak Volvo, ceglasty wygląd, lusterko też taśma w kolorze nadwozia.
Ale zobacz, jak profesjonalnie. Kierunek widać.
Nie no, jest elegancko. Nie, no tak jakby z wierzchu ten samochód wygląda całkiem spoko, bo nawet zobaczcie, że odbijam się cały czas w tle.
Nie, on nie jest jakoś mocno skiereszowany.
Nie.
Eee, nie był rozbity, moim zdaniem, wiecie? Nie jest ten samochód e, przysłowiowo ulepiony. Jest równy, nie ma jakichś szpachli, kolory, wszystko tak naprawdę wygląda równiutko. No, taki wygląda z wierzchu na oryginał, no. Nie był, nie był rzeźbiony.
Ale i dach równy, wszystko.
Takie mam... Tak, tak, tak.
Tylko uszczelki są.
Także mimo tego, że jest zmęczony, to nie był, nie był,
Tak.
Ty, ale X, X C było cztery na cztery, nie?
nie był przystankiem. Tak, to jest tak, cztery na cztery.
Zawsze X. No.
A ile ja się spotkałem tych Volvo.
Bez wału.
Bez wałów.
Bez wału.
No tak.
No.
Bo to majątek, naprawa na majątek.
Tak, no. No, no bo wał naprawić w tych Volvo bardzo drogi, tak.
On bardzo drogi jest ogólnie, no.
I taniej wychodziło zrobić ośkę jak czterołapa.
Tylne amortyzatory, które prezentowałeś, Adaś, e, tu są e, z tym systemem coś na zasadzie I D S-u. Jak w Oplu, nie?
A czy te twardzenie.
Utwardzane, tak, tak, tak. No także tutaj właściciel już ma, że tak powiem, <laughs> ciepło, tak.
Ciepło. Oczywiście, że jest. Co mnie zawsze strasznie wkurza przy wszystkich czynnościach wewnątrz auta, bo ten próg, tu masz, bo ten próg zawsze przeszkadza.
Gdzie masz napisane? Jest.
W normalnym samochodzie macie tutaj wycięte, a to jest strefa boczna zderzeniowa. Że dla baby, dla baby Volvo idealne, bo nie strach, że go roztłucze. Nic się babie nie stanie. Dobra, to po szybkości lecimy z co? Stuki, puki, zawie sprawdzenie zawieszenia, co tam mamy. Na pewno dużo piachu.
Znaczy zawieszenie to sobie sprawdzimy, jak go podniesiemy.
Czy sprężyny nie są popękane? To nas interesuje. Ja przejrzę drugą stronę. O, inter...
Nie wiem. Trzeba byłoby tutaj odkuć to mocno z tego.
No dobra, to trzyma się na piochu.
Na piochu się trzyma.
Chłodnica klimatyzacji już mocno zużyta. Od kamieni oczywiście. Ale nie widzę, żeby sprężyny były połamane.
O, tu, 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 tu. Czy koła się kręcą?
No, tarcze, klocki do dojechania i do wymiany. Na dobrą sprawę.
A, nie ma tragedii.
No mówię, dojechać i wymienić, także to eksploatacyjne, to nie ma co się tu przejmować.
Opony nawet takie całkiem żwawe, żyzne.
Opony w miarę, no.
O, ale fajna modyfikacja haka wydechu.
Mm.
A.
No, się urwało, oryginalnie tutaj było przymocowane.
Ja, ja, ja.
No to ktoś zastosował, ej, to podgiął tutaj, tu podgiął.
Tak, tak.
Nie no, elegancko.
Słuchajcie, ale jeżeli coś działa i to naprawdę nie wygląda na to, żeby to się miało urwać za, za dwadzieścia kilometrów, to naprawdę nie ma, to, to, to jest zrobione dobrze.
Ładnie, ładnie.
No po prostu taki patent ktoś wymyślił i to działa.
No działa.
Wydech nie uderza.
Nie.
No.
Elegancko.
Tam może troszeczkę. Może tutaj, o, o tutaj delikatnie.
Jest opuszczony, tak.
Oj tam, oj.
A, bo tutaj się rozpadł. A no dobra.
To za chwilę pokażemy.
Zaraz podniesiemy.
Tak to. Zaraz go podniesiemy do góry, tak maksymalnie.
Chodźcie do Astry.
Chodźcie, go podniesiemy w dół. Bo zawsze mówi się, podniosę do, podnieś do góry, albo podnieś do przodu, wiesz.
Pod, podjedź do przodu.
Tak.
Co, albo cofnij w tył.
Cofnij do tyłu, chciałem powiedzieć. O, cofnij do tyłu kawałek. No, no. No to go podniesiemy do góry.
Dokąd ta winda jedzie?
A gdzie ma jechać? W bok!
No tak, standardowo. Dobra, chodźcie do tej Astry. Zafiry. Zafiry. Dobrze, to jedziemy teraz z naszą Zafirą i wytłumaczeniem, o co chodzi w regulacji luzu zaworowego.
Tak, bo ktoś tam napisał, że tutaj nam listek zero piętnaście, chyba zero dziesięć, zero piętnaście wszedł i zawory nie są podparte. To bardzo dobrze kombinujecie. Tyle, że problem jest z tym taki, że jak się rozgrzewa ten silnik, to wszystkie te luzy nam się kompensują, zmniejszają się, a przez to, że wałek trochę grubieje, zawór się wydłuża i grubieje, to jest rozszerzalność materiałów. Tak samo głowica się rozszerza, wszystko delikatnie grubieje i nam się ten luz kasuje. Jak mamy mieć zero dwadzieścia pięć według producenta plus minus zero przecinek zero pięć, to wszystko poniżej zero dwadzieścia i powyżej zero trzydzieści jest nieprawidłowym ustawieniem. Czyli producent przewidział, że maksymalnie tutaj może nam się, powiedzmy, teoretyzuję, luz zmniejszyć o piętnaście setek, czyli zero piętnaście i zostaje jeszcze nam zero dziesięć tego luzu, który fizycznie istnieje.
Mhm.
A jeżeli mamy już tu przy pomiarze zero dziesięć, to już mamy, tak, to już mamy zero przecinek zero pięć na in plus, czyli już jest podparty zawór.
No to jest już dawno źle.
I co się tutaj w tym silniku stało? Dlaczego tu trzeba zdjąć głowicę? Po podparciu się tych zaworów zaczyna się przedostawać nam kompresja po wybuchu, czyli po wybuchu całej mieszanki przez zawór, przez przylgnie do zaworu oraz tak, przez gniazdo zaworowe.
Masz gdzieś kawałek zaworu? Tam na słomie?
Może jakiś zaraz zawór znajdziemy. I przelatując spaliny przez to, są bardzo gorące, wyżłobiają sobie rowek. Robiąc ten rowek, niszczy nam się przylgnia i nawet później, jeżeli już zawory wyregulujemy, to on i tak się nie zamknie, bo będzie dziura między zaworem a... zawsze zapominam, a tym, tym gniazdem zaworu, tak? Niech tak to się nazywa.
Niech tak będzie. No, oczywiście pamiętajcie o tej rozszerzalności cieplnej, bo zaraz zaczniecie jak zwykle łapać nas za słówka. Kto wie, ten wie.
No. No to jest tak wytłumaczone najszybciej jak się da. I dlatego tutaj się reguluje nie płytkami, tutaj akurat w tej wersji silnikowej, tylko całymi szklankami. Teoretycznie powinno się zmierzyć, jeżeli byłaby głowica sprawna, prawda? Zmierzyć ten luz i dobrać nową szklankę o odpowiednim luzie. Ale jak to Polska, Szklanki...
Mamy swoje technologie i swoje procedury.
Tak. Szklanki się wyjmuje i je się szlifuje. Tylko teraz są dwie szkoły. Moja szkoła jest taka, że szlifuje się je od spodu
Na tak zwanej pestce.
na tak zwanej pestce, potem można ją azotować i obrobić do odpowiedniego wymiaru. Ale niektórzy mają też drugą szkołę, że szklankę szlifują delikatnie od góry. Tylko że od góry macie tą powierzchnię utwardzoną. I to jeżeli zdejmie się jej zbyt dużo, no to tracimy tą powierzchnię utwardzoną i w tym momencie szklanka zniszczy się bardzo szybko lub zniszczy nam wałek. Też przydałoby się po takiej operacji szklankę azotować, obrobić i obrobić na odpowiedni wymiar. Azotowanie to jest tak zwane utwardzanie powierzchniowe.
Dobra.
Tu mam przykład takiej głowicy. Akurat to jest turbodiesel, to nie ma znaczenia. O, tam jest tam silnik.
Ale głowica to głowica i zawory to zawory, nie? Jeżeli zawór wam się podpiera, czyli ten luz między trzonkiem zaworu, a szklanką, a wałkiem, a jak zwał, tak zwał, znaczy no tak zwał, bo nie ma innej opcji, to w momencie podpierania zaworu ten zawór nie domyka się, czyli nieodpowiednio przylega do gniazda zaworowego, czyli do tej płaszczyzny tutaj, gdzie jest to tak wymyślone, żeby ten zawór uszczelniać. No pamiętajcie, tutaj nie ma żadnego, żadnego o-ringu, żadnego niczego. Tu jest metal w metal.
Tak, i jeszcze jedna rzecz. Gniazdo zaworowe jest montowane w głowicy. To jest stal, to nie jest aluminium i da się to gniazdo bez problemu wymienić. Także taka, takie uszkodzenie jest w stu procentach naprawialne, no ale z wykorzystaniem nowych części. Też da się, jeżeli nawet to gniazdo nie zostało bardzo mocno uszkodzone, a na przykład są niedostępne, da się je obrobić i obrobić odpowiednio zawór do tego gniazda nowego i nawet na tych starych zaworach uruchomić ten silnik, jeżeli nie mamy dostępnych części, na przykład w bardzo starych autach, jak jest odrestaurowywane są rzeczy.
Mhm.
Chociaż dzisiaj bez problemu takie gniazdo da się dorobić, zawór da się dorobić też.
Wszystko da się zrobić.
Otóż to.
Ta, wszystko da się zrobić.
Moim zdaniem w Zafirze na, no dobrze by było sprawdzić od wyregulowania tych zaworów, ale sto tysięcy bez regulacji to jest raczej i tak.
Nie. Lecimy z szarpą.
Mimo wszystko głowica do zrobienia.
sto tysięcy na gazie bez regulacji, a kiedy to były ostatni raz regulowane zawory?
Nie wiemy, ale pewnie nigdy.
Nigdy. Prawdopodobnie nigdy, czyli ona przejechała, ile tam ma, dwieście parę, trzy, prawie trzysta tysięcy na liczniku.
No.
Bez regulacji.
Nigdy nie były regulowane zawory, z czego sto tysięcy już na gazie.
Gdzie z naszego doświadczenia wynika, że te auta bez, bez gazu potrafiły już przy, między sto osiemdziesiąt a dwieście po, była konieczność regulacji zaworów.
Yy, tam mamy taką właśnie yy, Astrę, która jak się uruchomi silnik, przegazuje się, ona się zaczyna nagrzewać, nagrzewają się zawory, delikatnie puchną i zaczyna być wypadanie zapłonów.
Astrę. Dokładnie, nierówna praca.
Tak. I tam po prostu trzeba wyregulować zawory, bo tam nie ma gazu, jest tylko benzyna i pan to zauważył i od razu przyjechał.
No. I jeszcze wracając do ten, do, do tego, co podejrzewaliśmy tam od dymiarki, to Mieliśmy podejrzenie, że uszczelka, bo tu przychodzi uszczelka pod głowicę, że tu została wypalona między dwoma cylindrami. Albo nawet nie tyle, znaczy to jest następstwem wypalenia uszczelki, że głowica w tym miejscu, czyli tu, gdzie się będzie uszczelka w takim cienkim miejscu spotykać, tu znam takie przypadki, że potrafi po prostu ciśnienie i to całe spalanie zabrać stąd materiał. I trzeba taką głowicę napawać.
Wypalić po prostu tą głowicę.
Także mamy nadzieję, że zostało Wam to teraz wyjaśnione.
A my wracamy do Volvo.
Tak jest.
Dobra, Łukanio zrzuca tą osłonkę. Tam. Szarpie. Aj. Aj.
To jest drogie. To są właśnie to, o czym mówiliśmy, amortyzatory z regulacją twardości, czy tam czegoś.
Pamiętajcie, za każdym razem, jeżeli coś Wam odrasta od amortyzatora, to na pewno będzie drogo.
Tak, tanio już było. A wał jest, wał jest. O, tu. Jest.
Wał i wydech.
A czy ma luz?
O, weź, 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 weź.
Uwaga, będzie głośno. Ty, co jest?
Yy, było już głośno.
Było już działające?
Ty.
Zepsuła się?
No nie gadaj, że zepsułeś.
Co jest? Ty, no przed chwilą furkała na, na tej na rozładowanej baterii.
Ty, bo...
O, o!
Bo szczotka się zacięła.
Styki trzeba przeczyścić. Jak szczotka w bezszczotkowym silniku.
Bezszczotkowe.
To jest brushless.
Tu, tu.
Jestem ciekaw, jak dużo piachu stąd wypadnie.
Dlatego mocno trzymam, bo może być ciężka.
Nam na głowę.
Ty, a może byśmy kosztorysik zrobili ewentualnej naprawy? Tak na szybko. Już widzę dychę.
Trzymasz?
Aj, ła, jej, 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 jej.
Kurczę.
Ła. Handlarze tu byli. Opaski nieoryginalne, z maszynohurtu wzięte.
Aha.
<laughs> No.
Ale wilgotno.
Uuu, ty, pęknięta ta rurka jest, zobacz. Tu jest ucho ułamane. Weź to dotknij to. O tu, tu.
Nie.
Widzisz? I stąd może przeciekać.
Sadzić, sadzić może?
No.
No może, może, bo tak by wychodziło, nie?
Dobra. Tak by było.
A tu spod chłodnicy olejowej?
Aisin. Nie, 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 nie.
Ale tu jeszcze z przodu silnika się leje spod kolektora ssącego.
Nie?
Tam, gdzie są te, ta, do tych klapek jest, kojarzycie?
Ajajaj.
To miejsce, gdzie klapki wchodzą do regulacji, to tam się wywaliła y, uszczeleczka.
Wahaczyki też są do wymiany. Tuleje pamiętają czasy fabryki.
Fabrykę. O kurczę, z tej strony też. No.
No tak, tutaj też, no. Wahaczyki dwa. W ogóle bezwzględnie, no.
No to, to może być, powiem szczerze, tak, nam na pewno prawy amortyzator, bo się bujał z prawej strony strasznie ten samochód.
To na stacji diagnostycznej wyszło nawet panciowi podobno ten amortyzator.
No, to będzie drogo. Kolejna rzecz, drogie są te.
Wahacze.
Wiem, że można tuleje przeciskać, ale nie...
Nie, nie, ja, ja nawet rozmawiałem z nim o tym.
Nie.
Powiedziałem mu, że ja tego wciskał nie będę, one potrafią pękać uszy, no, przy wciskaniu.
Tak. No.
Bo wyjąć to pół biedy, ale później fajnie wcisnąć to jest kłopot.
Także jeżeli ktoś chce, to te wahacze będą do, prawdopodobnie do dodania, to sobie przeciście tulejki.
Tak. Kurde, gdzieś od góry tam się leje.
No, ci mówię, że to się leje po, po z kolektora ssącego. Znaczy dolotowego w tym momencie, no bo to jest...
No, zobacz, patrz tam, nie. O kurde, blaszka, zobacz tam.
Ua. Ua.
No.
Ale dobrze jest plus taki, że z automatycznej skrzyni biegów tutaj nie wycieka olej z podmiski, bo to czarne to jest...
Spływy no, silnikowe.
Tak, tylko że ja nie wiem, czy fabryka składa na czerwony silikon.
Czerwone. Też, też chciałem o to kurde zapytać właśnie. E, trzeba...
Ale skrzynia chyba pracuje poprawnie.
Nie jeździłem tym samochodem.
A klient mówił?
Słuchajcie.
Nic nie wnosi, ale to jest jego pierwszy automat. Także też nie ma.
Słuchajcie, Aisin, czerwony silikon czy czarny jest fabrycznie?
Nasz kolega Grzegorz by nam pewnie odpowiedział na te. Na to, to, to pytanie.
Pytanie. O, tutaj jakby tej tulejki w ogóle nie było.
No to też standard. A, wymemłana. No, o.
No w ogóle...
Adaś chodź.
<laughs> Ja już stąd widać.
Widać?
Oj, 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 oj. A jak chlapie tym olejkiem tak.
Stabilizator. A właśnie tak, kolega wnosił jakieś zastrzeżenia do wibracji silnika.
A w Volvo to się zmienia poduszki wszystkie.
No.
Tak, niestety, bo ich jest chyba z sześć.
I, i trzeba zmienić komplet, bo pojedyncze nic nie dadzą.
Tak. Tak, tak, tak. Tym bardziej, że ten silnik cały leży na sankach, a nie na... Nie wisi na podłużnicach, tylko na, na sankach.
Tak, on tak... On tak trochę jest za nisko, parę dobrych centymetrów.
Tutaj, tutaj ryruje? Nie. A może już też, no.
I, tak, no tak, już wali, zobacz, Adaś. Tutaj dotyka do tej takiej, pod,
Już do tej gumy.
No, a do odbojnika, pięknie.
takiej gumy awaryjnej.
Bojnika już, już.
Boże, jak ja uwielbiam diagnozować samochody tylko organoleptycznie. To takie przyjeżdżają takie śmieci, gdzie tylko wchodzisz pod niego i patrzysz, tuleja.
Nie, marzety całe. Marzety, marzety całe.
Patrzysz, poduszka.
I chłodnica klimatyzacji mocno już zdewastowana przez kamienie.
No ale dobra, działa. Ty, póki nie...
No jak działa, jak trzeba tylko nabić?
No ale nie widać nigdzie tłustego miejsca.
A no bo już tego gazu od kilku lat tam nie ma.
<laughs> To Szwec...
Ajajajajaj.
Ajajaj, coś tam, coś tam.
Ale amortyzatory oryginalne jeszcze.
No. Te, a to przednie.
Przedni od amortyzatora.
To jest też od... To też jest od, to też jest od, od amortyzatora?
Tak, tutaj masz na dole.
No.
Jest? No, a, okej, od dołu, no to dobrze. No, no, no.
Jest drogo.
I drugi też jest, czyli są, no są oryginalne te amortyzatory, tak.
Oryginalne, no.
Kostka od tego, tego? Tu jest, Volvo.
Niemiec wiedział, kiedy się pozbyć.
Ajajaj. Ten bieżnik taki amerykański.
Ale on chyba, chyba jakoś bardzo tanio nie był kupiony ten samochód, co?
Eee, słuchaj, no podobno okazja. Ja tam ry- rynku tych samochodów nie śledzę, aczkolwiek pan stwierdził, że to jest okazja i się pokusił. Eee, mogę powiedzieć, ile pan za, za to zapłacił, bo wiem ile.
Webastom.
To myślę, że nie, nie jest żadna tajemnica w sumie.
Chyba jest.
trzynaście tysięcy pan zapłacił, plus polskich złotych.
Polskich złotych.
E, oczywiście auto niezarejestrowane u nas, czyli plus wszystkie akcyzy i tak dalej, i tak dalej, opłaty.
Opłaty.
Też
Czyli koło dwóch i pół tysiąca złotych chyba, z tego co pamiętam mniej więcej.
nie, więcej, bo samej akcyzy zapłacił dwa tysiące trzysta.
A, no to już macie dwa trzysta.
Samej akcyzy zapłacił dwa tysiące trzysta, bo też już wiem.
No i chyba rejestracja dwójkę, tak?
Jakaś rejestracja ubezpieczenia, pierdoły, przeglądy, tłumaczenia, rzeczoznawcę musiał brać, żeby wycenił ten samochód.
Tłumaczenia jakieś te...
To jakaś dziwna w ogóle historia z rejestracją, no ale nieważne.
A?
Podobno te samochody kosztują nawet, jak jest fajny egzemplarz, dwadzieścia pięć tysięcy trzeba zapłacić za taki egzemplarz.
No ale weź pod uwagę, że jest samochód od handlarza i ma dwieście siedemdziesiąt tysięcy, nie?
X C siedemdziesiąt, tyle tylko, że...
No to może wskazywać na to, że to jest przebieg oryginalny, no gdzie tak naprawdę w sumie nie widać, żeby to było gdzieś złachane.
Nie, wygląda auto z wierzchu wygląda ładnie, no. Chyba tak, no.
Jakby tu korektę lakieru zrobić, coś tego, tutaj jakiś detailing malutki.
Najlepiej z tego wszystkiego.
Ty, no to...
Powinno być dobrze.
Nie ma dramatu, no. Nie, nie ma dramatu, no.
Ty, no nie ma tra- uszczelnić trzeba silnik, powymieniać uszczelki tego silnika.
Stop! Kolektor, dźwigienka. To jest najgorsza sprawa w tym motorze.
No tak.
No dobra, no ale to jakby no to trzeba to zrobić, ale tak dobrą sprawę nie ma tu dużo do dołożenia.
No nie, no. Najkosztowniejsze moim zdaniem, no to zawieszenie, tak?
Tak, amortyzatory, wahacze.
Zawieszenie, amortyzatory, wahacze, a cała reszta, no tam kubiel.
Silnik chodzi normalnie, pracuje prawidłowo, wolno kręci, to słabo odpala, ale to akumulator może być kiepawy.
A to one tak mają. No one tak mają.
No nie wiem jeszcze co ze skrzynią biegów, tak? No bo wiadomo, tu mamy skrzyna, skrzyn, skrzynię Aisina, więc one <laughs> potrafią różnie działać i, i potrafią być też wymęczone.
No.
Ale to zobaczymy, no jak już tu ogarniemy, przejedziemy się za jakiś czas, potestujemy tą skrzynię, zobaczymy.
Czyli nie ma tragedii.
Nie, nie ma tragedii, nie ma tragedii.
No to co, naszym zdaniem ten samochód nadaje się do czegoś, czy nie?
W tych pieniądzach kupiony, to może być okazja.
Może być okazja, nawet my, myślę, że...
Dychę dołożyć i...
Więcej myślę, że.
Amortyzatory myślę, że ze dwa i pół kosztują.
Za sztukę.
Za sztukę, no.
Za sztukę?
Za sztukę.
Ja już myślałem parą.
Nie. Nie.
Nie, za sztukę może być.
Ale zamiennik.
Ale to
Z I
Yy...
trzeba by, wiecie co, zaraz zobaczymy, ile
D S-em.
A możemy usiąść, odpalić komputer i zobaczyć w ogóle, co jest dostępne i jaki jest kosztorys.
kosztuje. O właśnie. I możemy spróbować zrobić wam wycenę kosztorysu naprawy tego auta na podstawie katalogów z firmy, yy,
Jakiejś.
Z hurtowni.
której, z hurtowni, której, pierwszej lepszej hurtowni po prostu z...
Pierwszej lepszej.
I to będzie fajna opcja.
Tak.
O, to będziecie wiedzieli, ile będzie kosztowało naprawa zakupu po zakupie, tylko oszacujemy tak po
No to ciach. Same części.
Same części.
same części, a robociznę to...
Nie, robocizny nie będziemy tutaj, bo nie będziemy...
Tak, bo to każdy warsztat ma inną stawkę, ale będziecie wiedzieli chociaż jakie części, a znacie stawki swoich warsztatów, to sobie będziecie mogli tam doliczyć.
Dokładnie. Dokładnie.
Powiemy mniej więcej, ile roboczo godzin by się przy tym zeszło. Jeśli te śruby się odkręcały normalnie.
No tak, no tak.
<laughs> No, bez utrudnień.
Zakładam, że wszystko idzie gładko, tak.
Tak.
No dobra, to lecimy do katalogu, bo chyba samochód mamy już całościowo ograny.
Chyba tak.
Nie?
Środek też widzieliście na przebitkach.
Góra jest tam pod maską w miarę ogarnięta.
Dach nie jest pogięty, samochód nie wygląda nabity, podłużnice są proste. Tutaj też nie widać, żeby jakiekolwiek uszkodzenia były tych podłużnic.
Nie był... Nie był przystankiem.
Tak, mi się zdaje.
Ładny, normalny samochód.
Tak, w tych pieniądzach może być, że to się naprawdę... Jeżeli tu by naprawa zamknęła się w tych do piętnastu tysięcy z robocizną, to mi się zdaje, że to byłby fajny samochód, no.
To warto, warto by było. Na długie lata.
Tak.
Dobra, lecimy do katalogu. Robimy wam wycenę do tego Volvo i postanowiliśmy, że to tak długo trwało i musicie zdawać sobie sprawę, że my mechanicy niestety takie wyceny robimy bardzo długo, więc będzie z tego po prostu drugi odcinek. Prawdopodobnie wrzucimy je dwa naraz, żeby będziecie mogli sobie porównać, ile potrzeba pieniędzy na zrobienie tak naprawdę żadnych usterek. To jest zwykła eksploatacja. Tutaj nikt się nie władował, wiecie.
Troszkę zaniedbany, no dobrze, no.
No zaniedbany, no.
Tak i tak, tak.
Troszkę zaniedbany, ale cena troszkę nawet nas zszokowała.
Trochę tak, no ale myślę, że tu jest y, dobra baza do odnowienia, do odbudowy, także auto będzie, no cena tak.
Także do odbudowy. Tak, ale cena, cena troszkę nas szokowała. Dlatego zachęcamy Was do tego, żebyście sobie obejrzeli ten odcinek z wyceny. Nawet sobie tam przewincie, już pod sam koniec będzie cała ta kwota, ale w czasie całego odcinka mówimy po kolei co ile kosztuje i dlaczego jest tak drogo.
Drogo.
Dobra, to tymczasem co? Ten odcinek kończymy, nie przedłużamy.
Tak jest.
Trzymajcie się cieplutko, cześć!
Siema.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.